Cześć! Czy wiedziałeś, że komputery mają sekrety, które mogą cię zaskoczyć? Zanurz się w świat technologii. Już za chwilę opowiem ci kilka niesamowitych faktów. Pierwsze komputery były olbrzymie. Wyobraź sobie maszynę, która zajmowała cały pokój, a jej budżet był porównywalny do kosztu dzisiejszych samochodów. Bit to podstawa wszystkiego. Komputery pracują na zerach i jedynkach. Właśnie te malutkie elementy decydują o tym, czy możesz obejrzeć film, czy zagrać w grę. Moc w kieszeni. Dzisiejsze smartfony mają więcej mocy obliczeniowej niż komputery używane do lądowania Apollo 11 na Księżycu. Algorytmy zmieniają świat. Od sztucznej inteligencji po prognozowanie pogody, zaawansowane programy napędzają najważniejsze innowacje naszych czasów. A ty, który fakt najbardziej cię zaskoczył? Może masz swoją ulubioną ciekawostkę o komputerach? Daj znać w komentarzu. Jeśli chcesz więcej takich technologicznych rewelacji, zostaw like, subskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek, żeby być zawsze na bieżąco.